Poddane testowi kostki A i B okazały się niesymetryczne. Tutaj taka uwaga, symetryczne kostki to są, tak można by powiedzieć w skrócie, sprawiedliwe, czyli że otrzymanie każdej z możliwości jest równo, jednakowo prawdopodobne, czyli szóstki jedna szósta, piątki też jedna szósta, czwórki też jedna szósta i tak dalej. Natomiast jeżeli kostki są niesymetryczne, to prawdopodobieństwo otrzymania liczb nie jest jednakowo prawdopodobne. I tu na przykład w kostce A widać, że szansa otrzymania trójki jest trzydzieści procent, czyli trzy dziesiąte, a szóstki jest jedna dziesiąta, czyli nie jest równy. Czyli taka kostka nie jest symetryczna. Na diagramach kołowych przedstawiono rezultaty, w procentach podano częstość pojawiania się poszczególnych wyników. Oblicz prawdopodobieństwo otrzymania sumy oczek większej od dziesięciu, jeżeli rzucamy jednocześnie kostką A i kostką B. E, czyli żeby było więcej niż dziesięć, no to musi być jedenaście lub dwanaście, czyli pięć i sześć lub sześć i pięć lub sześć i sześć. No i mam kostkę pierwszą, czyli kostkę A. Rzucam kostką A i na kostce A mogę mieć szóstkę lub piątkę. Pozostałe gałęzie są nieistotne, bo czwórka na pierwszej kostce oznacza, że już na drugiej kostce cokolwiek wyjdzie i tak nie dostanę więcej niż dziesięć, czyli tych pozostałych gałęzi nie rysuję. Kostka B. Na kostce B mogę mieć szóstkę lub na kostce B mogę mieć piątkę, a w przypadku kostki piątki na kostce A, na kostce B mogę mieć tylko szóstkę. I to jest oczywiście nie całe drzewo, ale ta, te istotne gałęzie tego drzewa, które mnie interesują w tym zadaniu. Prawdopodobieństwo otrzymania szóstki na kostce A to jest tutaj, czyli jedna dziesiąta. Prawdopodobieństwo otrzymania piątki na kostce A jest tutaj, czyli dwadzieścia procent, czyli dwie dziesiąte. Teraz kostka B. Szóstka na kostce B to jest jedna dziesiąta i piątka na kostce B, może na czarno zaznaczę, piątka na kostce B to jest trzydzieści procent, czyli trzy dziesiąte. Czyli prawdopodobieństwo y, otrzymania co najmniej, nie co najmniej, tylko więcej niż dziesięciu na tych kostkach to jest jedna dziesiąta razy jedna dziesiąta, To jest tutaj czerwone i niebieskie razy jedna dziesiąta razy trzy dziesiąte. To jest czerwona razy czarna, oczywiście plus, plus dwie dziesiąte razy jedna dziesiąta, czyli zielone i niebieskie, co daje mi wspólny mianownik sto, jeden plus trzy plus dwa, czyli sześć setnych, czyli trzy pięćdziesiąte.